Cześć wszystkim, to ja i będę nagrywał Block Strike. Jeśli usłyszycie jakieś dźwięki z oddali, to od razu przepraszam. Mój kolega z klasy, oczywiście sobie jeszcze trochę pograłem. Mój kolega z klasy powiedział mi, jak troszkę lepiej grać w bany hopa. To se spróbujemy. Choć nie wiem, czy to wyjdzie. O, widzicie? Kurczę, no. Nie wyszło teraz, nie pykam to. Jednak nie wychodzi mi. Myślałam, że mi lepiej pójdzie. No, widzicie? Nie umiem jednak. Co do kitu i tak w ogóle przerwę tą reklamę. Wracam po krótkiej przerwie i tak w ogóle subskrybujcie i lajkujcie mój kanał. Nie wiem, możemy wejść na grę pistolet. Może. O, tu nie możemy. Gdzie? Tu. O, do czerwonych. O! Ha! Te wania dopiero mają... Uuu, ktoś ma sprinkleta już. No. No, za późno przyszłam, więc ja tu już nie mam szans. Trochę za głośno, ściszę. Brawo. Fajnie. Po prostu jestem najlepszy w gry pistolet, naprawdę. Polecam się. Nie no, w sumie to czasem jestem dobry, ale nie dopiero jak jesteśmy na równi, to jest lepiej. A nie, że ja mam dopiero glocka. O, temat Diego. No, to niedawno niektórzy dopiero przyszli. Pójdę z nimi. No ktoś inny też tu idzie. Co się dogadaliśmy?
To ja się wrócę, bo ktoś tu przyjdzie. O, 5-7 już ma. Ale za chwilę skończymy tą mapkę, to wiecie. Jak tu widzicie, mam 18 level. Pójdziemy sobie za nim, żeby nie uknął nic złego. Haha. Jak go zrobiliśmy. Ale ja go zabiłam. Gitara siema. Ej, ziomie, co? A, wygraj. Ej, tam dupa. Do czerwonych sobie mnie przeniosło. Czasami to jest takie głupie, że to czasami tak przenosi, jak ktoś tu nie chce, to przenosi. Ale akurat na tej mapce bym chciał tu być czerwonym. Dobra, mam 15 HP. Nie skomentuję tego. No jakoś słabo mi idzie, widzicie. Jeszcze jeden tu szedł, ja się nie nabiorę. No bo się nabiorę, bo nie wiem gdzie poszedł, no nie. Nie, ja się tu pogubię w tym korytarzu. Dobra, wracam się. Na swój respawn. Kurczę, no. Jak widzicie, na dole mam 40, 38 FPS-ów. A se pójdę tu. Widzicie, jak to mi idzie? To nie umiem na szczęście, już się tak mam. Się skampimy. Że kogoś zabijmy.
Kurde, no, to jest. Szkoda, że mój brat nie gra w to, to byśmy razem pokoksili w tą Block Strike. Ale może dzisiaj jeszcze nagram drugi odcinek z moim bratem, jeśli będzie chciał oczywiście. No i co? No i przez chwilę nie będę mówił, dlatego żebym się chciał skupić na grze i nie dodać ciągle. Jak widzicie, ciągle dodam. Kur. Możesz się tak nie ruszać, człowieku. Po prostu ludzie. O, digla mam. Ja tylko wziąłem wszystkich po prostu ludzie. Aha. Dwa. Nie, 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 nie. Uff, jednak chyba tu niebieskim lepiej jest się być. Ja nie, no nic, ja już nic nie mówię. Ja już nic nie mówię. Po prostu to jest takie denerwujące, że gęba opada. Po prostu gęba o... Ja. Nie, zero. Jak mnie to denerwuje, naprawdę. Ja pierniczę, no. Nie, po prostu mnie to denerwuje. I nic z tego nie mam do gadania, no po prostu denerwuje mnie to. No, jeszcze ja, Sweet jest dla mnie najgłupszą bronią ever. Chyba nie można mieć głupszej. Już jest po tej... Też jest wolna, ale chociaż szybsza, bo tato w ogóle się nie nadaje do niczego.
Widzicie, ten już ma springlieta. No, a ten dopiero glocka. I mnie zabił. Po prostu tak denerwujące czasami, że... Co? On już ma skara! On ma już skara, no nie! No, brawo, brawo. Dwa amunicje sobie zużyłem na gówno. Tak szczerze powiedziawszy. Żeby... Nie no, po prostu gęba opada, gęba opada. No, nawet jednej osoby jeszcze nie zabił. Nie, nie. No, jedną osobę zabił. Jedną osobę zabił. I wystarczało jedną osobę. Gęba opada. Ona ma lagi jakieś, czy co, no? Nie, ja nie wytrzymuję. Tak, to po prostu gęba opada, gęba opada. No nie, no. To tak. Subskrybujcie i lajkujcie mój kanał. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Baby. Jestem mistrzem w to.